A jak oglądacie nasz kanał na YouTubie, to pewnie pamiętacie taki strasznie drętwy filmik Wolf vs. Krait, na którym ja opowiadam, że niektóre węże upodabniają się do jadowitych kuzynów, żeby je zostawiono w spokoju. I tam opowiadałem historię o gościu, który pomylił właściwie niemrawca, wziął za właśnie węża z rodzaju Lycodon i przepłacił to życiem. I teraz historia uzupełniająca do historii o Slowińskim z tamtego filmu. Słuchajcie, ja tego węża, to jest Lycodon septentrionalis. Ja go znalazłem 2 czy 3 lata temu tutaj niedaleko w rzece. Zrobiłem sobie zdjęcie, bo nie wiedziałem, co to jest i ostatnio je znalazłem i wrzuciłem je na grupę na Facebooku, która nazywa się Snake Identification. To nie jest taka całkiem amatorska grupa, wypowiadają się tam naprawdę znani herpetolodzy. Są naprawdę dobrzy w identyfikacji węży. 4 pierwsze odpowiedzi były, że oni mi niby wierzą, ale są pewni, że to jest niemrawiec. Ja go miałem tam na rękach, nie? Więc oni się pukali, podejrzewam, palcem w czoło. W końcu znalazł się człowiek z Chin, który bada węże tutaj na pograniczu chińsko-wietnamskim i on go prawidłowo zidentyfikował. Natomiast no, sam fakt, że na forum, gdzie wypowiadają się eksperci, czterech z nich, zjadłem muchę, czterech z nich rozpoznało w nim niemrawca i to oni twierdzili, że nawet kształt głowy ich zdaniem jest ewidentnie taki jak niemrawca. Więc jeżeli tacy goście się potrafią pomylić, to pomyślcie sobie, jak łatwo można sobie zrobić kuku, nie wiedząc, co się robi. A tak jak na filmie mówiłem, różnica jest, na tym mogę Wam pokazać, bo on jest duży. Różnica jest taka, że niemrawiec miałby takie bardzo charakterystyczne sześciokątne łuski nakładające się na siebie. One tworzą taki deseń, coś jakby szczyt dachu. Tułów jest trójkątny w przekroju, taki ścięty, a szczytem biegną właśnie te takie bardzo, bardzo charakterystyczne łuski. I jeżeli to się raz zobaczyło, to w sumie trudno się pomylić w przypadku tej wielkości węża, nie? Ale na pierwszy rzut oka ten wąż, Lycodon septentrionalis i Bungarus multicinctus, czyli niemrawiec wielopręgi, wielopasiasty, są tak potwornie do siebie podobne. To jest po prostu niewiarygodne, jak on jest do niego upodobniony. Ja jak widzę tego węża, ten gatunek na ziemi, to się dobre 30 sekund zastanawiam. Bo jest naprawdę niesamowicie podobny. I teraz jak go zobaczyliśmy, bo myśmy tutaj fotografowali zupełnie innego węża, a ten przyszedł do nas sam z siebie, zza pleców. I jak go zobaczyłem, to też w pierwszej chwili miałem taką zawiechę.
Pooglądałem, pooglądałem, dobra, ten mnie nie zrobi krzywdy. Jest tak po prostu niewiarygodnie podobny do niemrawca. Nie mam niestety zdjęć akurat tamtego niemrawca, nigdy go jeszcze nie spotkałem. Ale jest po prostu toczka w toczkę podobny. A jako ciekawostkę wam powiem, że potwornie śmierdzi. Jeżeli zdarzyło wam się mieć w rękach zaskrońca, to wiecie, że zaskroniec potrafi się osmrodzić. Zaskroniec po prostu jest jak perfuma w porównaniu z tym cholerstwem. <laughs> Niesamowity smrodziarz. Bo ja na pewno też całej capie, już powoli się do tego przyzwyczaiłem. Wiecie, jak to śmierdzi? Kojarzy mi się to z sardynkami z puszki. Takimi, które zbyt długo były otwarte w śmietniku. <laughs> Potworny smród, naprawdę. Ale ładny. To jest dziewczyna. To widać po jej ogonku. Zobaczcie, tutaj się... A, nie, wróć, to jest samiec. Ja myślałem, że ogon zaczyna się tu, a ogon zaczyna się w tym miejscu. Tu jest zgrubiały, bo tu są hemipenisy w nim i dopiero potem jest taki wąziutki, czyli to jest samiec. No i mamy węża enigmę. Na pewno jest to wąż z rodzaju Hebius. Kiedyś to się nazywało Amphiesma. Teraz to jest Hebius. To jest w jakimś stopniu chyba blisko spokrewnione z zaskrońcami naszymi tak naprawdę. Ale ten cały rodzaj Hebius to jest taki mały koszmarek, jeśli chodzi o identyfikację. Ogólnie mało co o nich wiadomo, jest bardzo mało zdjęć. Musiałbym go teraz zmaltretować, policzyć mu łuski na brzuchu, w poprzek, tu, tam. Pozapisywać to wszystko i może bym doszedł po papierach tak naprawdę, po notatkach ludzi, co to dokładnie jest. To są takie półwodne węże tak naprawdę, które sobie tam gdzieś się kitrają po brzegu, ale polują głównie w wodzie na kijanki, rybki. I są tak naprawdę bardzo, bardzo mało znane. Może dlatego, że nie są w żaden sposób wyjątkowe. Nie mam pojęcia, co to jest. Najlepszy numer jest taki, że wszystkie zdjęcia, które widziałem tych węży, to wszystkie te gatunki miały białe brzuchy. A ten ma brzuch czarny, grafitowo-szary. Ciężko powiedzieć w świetle latarki. I mieni się jak tęcza cały.
Na grzbiecie ma te dwie charakterystyczne linie. Wszystkie hebiusy. Ciśnie mi się amfiezma, bo się przyzwyczaiłem. Wszystkie hebiusy mają te takie jasne linie na grzbiecie. Większość z nich, przepraszam, nie wszystkie, ale większość tutaj na północy Wietnamu ma. Oprócz tego mają różne linie na głowie jeszcze. Ten nie ma właśnie. Kompletnie nie mam pojęcia, co to może być za gatunek.
Się błyszczy tęczowo od brzuszka strony.
Tak, tak, śliczny jest. Jest przepiękny. Tak naprawdę. Niby takie... Niby może i byle co, ale z drugiej strony jest przepiękny. I jestem pewien, że ich tu jest masa. I jakbyśmy dzisiaj chcieli się nimi zająć, to byśmy na pewno znaleźli kilka do kilkunastu. Bo wszędzie, gdzie byłem, gdzie były, któryś tam gatunek z tego rodzaju był, zawsze było ich dużo. Jak był w strumieniu, to o określonej porze były wszędzie. Co kilka metrów gdzieś tam któryś żerował. Nawet mnie nie osmrodził. Chyba mu dobrze ze mną.